Cześć kochani, z tej strony Kawiurka, z drugiej strony Kawiurkowcy, czyli wszyscy ci, którzy lubią pić kawę. Witajcie na kanale. Dobra kochani, to czy warto kupywać stary samochód? Dzisiaj zobaczycie, jaki samochód kupiliśmy, jakie mieliśmy problemy podczas kupna i przed kupnem samochodu, co się stało po kupnie samochodu i czy faktycznie warto kupywać stary samochód. Czy lepiej zainwestować może w jakiś nowszy? No ale dobra, to wszystko Wam powiem za niedługo, więc zapraszam do oglądania. Kochani, pozwólcie, że przerwę na chwilę. Chciałam powiedzieć po prostu parę słów, bo nie było mnie długo na YouTubie, jak wiecie, no prawie pół roku, a to było spowodowane tym, że byłam chora. Na razie nie chcę nic mówić w tym filmie czy w następnych, być może zrobię o tym film, może tak, może nie, aczkolwiek no wiem, że pisaliście, gdzie jestem, kiedy filmy, w ogóle ja tak nie za bardzo odpisywałam, no bo bardzo źle się czułam parę miesięcy. Już jest lepiej, chciałam podziękować wszystkim tym, którzy byli przy mnie, którzy mnie wspierali, bo naprawdę nie było kolorowo. Teraz się czuję o wiele lepiej, więc filmy już będą regularnie, mam nadzieję. Fajnie Was znowu widzieć, fajnie ponownie wrzucać filmy, więc miłego oglądania. Właśnie szukaliśmy z Danielem jakiegoś samochodu i pewnie zapytacie, czym się kierowaliśmy, jeżeli chodzi o kupno samochodu. Więc do czego nam będzie służył i na co będziemy zwracać uwagę. Przecież jest tyle samochodów, słuchajcie, jest mnóstwo samochodów i który teraz wybrać? Od Volkswagena, BMW, Honda, Subaru, Alfa Romeo, Audi, Volvo, Skoda, Peugeot, Punto i słuchajcie, naprawdę wiele, wiele innych, ale który w końcu wybrać? Więc trochę poszukałam na internecie i wpisałam, jaki samochód proponują ludzie, co można ciekawego kupić w takiej cenie. No i wyskoczyło mi właśnie takie pytanie razem z wieloma odpowiedziami.
Fajnym autem w Twoim zakresie cenowym będzie Honda Civic 5 w wersji 3D. Są to autka niewielkie, mało awaryjne i bardzo przyjemne w użytkowaniu. Silniki, szczególnie w wersji 1.5, są dość ekonomiczne i dodatkowo mimo niewielkich pojemności naprawdę żwawe. Innym dobrym niewielkim autem w tej cenie będzie Nissan Micra K11 w wersji z silnikami benzynowymi za 4000.
Okej, to już wiem, jaki samochód sobie kupimy. Ale chwila.
A co sądzisz o Mazdach?
Mazdy też są ok.
W sumie Mazdy są spoko. Oj. Oj.
W tym zakresie cenowym może znajdziesz jakąś Mazdę 323, tak jak w przypadku innych aut japońskich trzeba przy zakupie zwracać szczególną uwagę na stan podwozia i karoserii.
Okej, to może coś innego jednak.
Oj, to ciężko będzie, małe spalanie to z pewnością z dieslem najlepszym wyborem według mnie jest Golf trójka lub czwórka, jeśli znajdzie się do tej ceny. Może jakiś Peugeot się znajdzie, ale nie wiem jak z częściami, wiem tylko, że do Golfa zawsze się coś znajdzie.
No dobra, dobra, to zabieram się do szukania.
Diesel będzie zajechany. Za to Golf 3, Polo 6N i Ibiza. Golf 2 lepsze wersje miały pecha w ocynku nie gnije. Pa, nic nie stuka, nic nie puka, plus roczny zapas paliwa. Golf 3 L 4000 może być mało jak coś takiego, co Niemiec po kołach sprzedawał. Chodzi jak 12 zł 100 km. Bardzo to prawdopodobne.
Audi A4 B5, Audi 90, Audi 80 B4.
Zużyte auta.
Zużyty to może być Lanos, więc nie mów głupot. Lepsze auta niemieckie niż jakieś gówno.
Nie kupuj diesla, bo w tej cenie będzie zużyty. Naprawa wyniesie połowę wartości auta lub więcej.
Fiat Seicento proponuję, ponieważ jest tani, ma małe spalanie i części do niego nie są drogie.
Opel Vectra, Opel Vectra, Opel Vectra.
Nie wiem, który kupić. Już mam mętlik w głowie, serio, nie? No ja już nie wiem, dobra.
My potrzebowaliśmy samochód, który głównie jeździ po mieście, no i czasami do sklepu, który jest w sumie obok nas, mogłabym się przejść na piechotę, no ale wiadomo, z zakupami to tak ciężko, więc dosłownie do sklepu i z powrotem, jeszcze do pracy i z powrotem, którą też mam bardzo blisko, więc to jest dosłownie parę kilometrów. No i czasami chcieliśmy pojechać na wycieczkę nad morze. To też nie jest jakoś super daleko, z półtorej godziny stąd, więc i może do Zakopanego i no wiecie, na jakieś inne wycieczki, z 300 kilometrów dalej. Więc samochód wytrzymały, przede wszystkim wygodny, ekonomiczny, wiecie, żeby mało palił, a nie, że ja przejadę sobie <laughs> kilometr i muszę pum, pum, pum znowu tankować. Stary, no bo nowego raczej nie znajdę w całej cenie, bo co jest ważne, cena ma być tani, niedrogi. Intensywnie szukaliśmy, który by się tak naprawdę nadawał, aby mógł nam służyć już do końca życia, ale jednocześnie, żeby był jak członek naszej rodziny. Zobaczyłam pewien model, który mi się tak spodobał, słuchajcie, że nie chciałam żadnego innego samochodu. Mówię, to jest to. To był Opel Tigra. Ale wtedy jeszcze nie wiedziałam, że... No ale spokojnie, na każdy samochód znajdzie się zawsze awaria. Nie ma samochodów bezawaryjnych. Czasami ludzie po prostu nie ogarniają, a wystarczy coś wymienić, skleić. Więc pojechaliśmy do sklepu pod Gdańskiem. Halo, dzień dobry, ja już jestem tutaj pod bramą. Dobrze, to już wjeżdżam, dziękuję. Okej, wiecie co, żałuję, że tego nie nagrałam. Wzięłam kamerę, ale nie nagrałam, bo się śpieszyliśmy. A szkoda. Samochód z zewnątrz był w stanie naprawdę ładnym. Mówię, o jaki fajny sportowy samochód, coś dla mnie. Ale bebechy miał tak rozdupcone, tak rozwalone, że po prostu... No facet nam powiedział, że jest w dobrym stanie. Nie był. Skąd to wiem? No bo się przejechałam nim. Dziwne by było, żeby kupić samochód bez przejechania się? No nie. Musiałam go odpalić, musiałam zobaczyć, jak się go prowadzi i w ogóle jak to działa. Miło z jego strony, że pozwolił poprowadzić, ale była tragedia. Naprawdę wszystko tam w środku źle chodziło, latało, ciężko biegi się wrzucało i w ogóle to wszystko naprawdę... Czekajcie. Kurczę, że nie nagraliśmy filmiku, właśnie jechaliśmy w Oplu Tigrze. Bardzo ładna, aczkolwiek
Ręczny nie trzyma.
hamulce
Nie działają praktycznie. Trzęsie się.
na prawo mnie odbijało, zrzucało, nie wiem jak to nazwać.
Rzuca.
No kurczę, zawsze muszę dzwonić, ja pierdzielę. A 7, Prawie 600.
Pan bardzo miły, wszystko fajnie dał poprowadzić, przykatować go, ale niestety.
Tak, dał poprowadzić.
<laughs> No on jest chyba za dużo razy był katowany, tak trochę wygląda.
Chyba tak. Naprawdę było w złym stanie, a jeszcze najlepsze jest to, że dach był zepsuty i się nie zamykał. No, sorry, to jak ja będę nim jeździć? Będę musiała pierw naprawić to, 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 to. Na tamtą chwilę nie miałam garażu, w sumie na tą też nie mam. W każdym bądź razie, no nie, no nie, no nie, no nie. Szkoda, że wam tego nie nagrałam, no. Najlepsze jest to, że później jak już się nim przyjechałam, wróciliśmy i zaczęłam go wypytywać o różne sprawy, a to, a tamto, dlaczego to tak działa. To zaczął się facet no, trochę otwierać i mówi, no tak, bo właśnie trzeba naprawić tu dach, tu coś innego. Wiadomo, no to są takie mankamenty, samochód jest tani, co nie zmienia faktu, że był cały rozdupczony. To co ja bym zrobiła z tym samochodem? Sama sobie nie naprawię, bo nie jestem mechanikiem. No i właśnie mówił, że biegi mogą być zużyte, pedał gazu wyrobiony, ręczny wyrobiony, tak jak mówiłam wcześniej, dach. O. Halo?
Jadę, kochanie.
A gdzie jesteś?
Wyjeżdżam z dworca.
A, no dobra, to będzie za 15 minut?
Gdzie? Szybciej, może 10.
No to pa, to czekam. Ja pierdzielę, nie zdążę. Dobra, więc podziękowaliśmy temu panu i pojechaliśmy do Malborka zobaczyć Audi A3. Jesteśmy już tutaj po te Audi. O, tu patrzcie. Wjechaliśmy na tą ulicę, tam gdzie mieliśmy zobaczyć samochód. To było od prywatnej osoby. Ogólnie na tej ulicy nie tylko my oglądaliśmy samochody, ale jeszcze kilka innych osób. I to taka ciekawostka, że chyba 3 czy 4 samochody były sprzedawane. A, słuchajcie, kochani, dokończę później, bo teraz muszę lecieć. Ale widzimy się za niedługo. Dajcie mi zjeść moją ulubioną czekoladę. Znaczy, do tej pory była Nussbeerstreiber, czy nie wiem, jak się tam wymawia. Wiecie, ta czekolada z okienkiem z orzechami. Teraz jest ta. Mega. Teraz są dwie czekolady. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego w połowie filmu mam inny strój. A to dlatego, że początek tego filmu nagrywałam wczoraj, a teraz dokończam i po prostu Wam nakręcę teraz dalej końcóweczkę tego filmu. Ogólnie spoko. No i tak, obejrzeliśmy samochód z góry do dołu, słuchajcie, pozadawaliśmy kilka pytań sprzedawcy. Nawet jeżeli się nie znacie, to trzeba udawać, że się znacie. Wiecie, tu patrzycie, o, tu coś wycieka, o, to tam. To jest taka dobra metoda, bo wtedy on zaczyna się stresować i zaczyna sam z siebie mówić, no wiecie, bo tu trzeba naprawić jeszcze hamulce, a to tamto, a tu światło nie działa. No i właśnie tak się stało. Na dobre wyszło, bo powiedział o paru rzeczach, które trzeba było naprawić, załatwić i ogarnąć, a więc to zrobiliśmy. Bo przyjechaliśmy już do domu. I powiem Wam, że jesteśmy zdecydowani na 99%. Już napisaliśmy do pana, że chcemy te Audi. Spoko jest. I na koniec Daniel mówi, no dobra, to 5 koła i bierzemy. No bo samochód był za 5,5 chyba, albo 5300. No chcieliśmy zbić do takiej równej ceny. Sprzedawca powiedział, jak najbardziej sprzedaje za 5 koła, więc spoko, nie? Nie trzeba było tam się wielce targować. Po prostu zapytaliśmy, on się zgodził. Zadowolony jesteś, że ten samochód kupimy?
Bardzo. Zobaczymy.
Co to znaczy zobaczymy?
<laughs> Zobaczymy po czasie, nie?
Będzie gicio.
Nie ma co zachwalać.
No.
Dobra, kochani, idziemy kupić samochód, który wcześniej widzieliście, ten srebrny, te Audi A3. Raczej powinno być wszystko ok. Pewnie jakieś tam drobne naprawy, o których nas poinformował sprzedawca. No i tyle. Więc jedziemy do Malborka i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Na pewno...
Posiano.
A, posiano. Tak. Pierw posianko. Tyryrę. O, następny kiciuś. Jaka postawa bojowa.
To kochanie.
Jak się czujesz w nowym samochodziku?
Bardzo dobrze właśnie.
Dobrze?
No.
O, klasa. Ulala. Dobra, jedziemy.
No i dobra, kochani, teraz wracamy do domu, tak jak widzicie.
Kurczę, jak zasuwa! 2.0. I ile ma? 140 koni. Poza tym, że trochę środkiem, no bo musi się chłopak przyzwyczaić do Anglika. Daniel, trzymaj się bardziej prawej, bo ty normalnie koło samochodów przejeżdżasz. No teraz już dobrze. No, popa. Jak się jechało?
Dobrze.
Dobrze?
Tylko trzeba się przyzwyczaić, że do prawej strony trzeba się trzymać.
No, właśnie ten.
Tutaj jeszcze zamuliłem na końcu, widziałeś?
Co? Co?
Widziałeś, jak zamuliłem jeszcze na końcu?
Nie wiem, chyba nie, było spoko.
A, to nie to.
Było git.
Nie miałem gdzie tego wsadzić.
O kurczę, to zamiast ja ci dać, to...
No ja mówiłem. Co?
Na auto się w ogóle światła nie świecą.
A, to może jest popsute.
No i trzeba szybko ogarnąć kierunkowskazy, no bo sprzedawca nam mówił, że kierunkowskazy nie działają, znaczy tylko lewy.
Dobra, super. Super. I teraz tak. Zobaczymy, czy jest jakiś wyciek.
Płyn chłodniczy trzeba dolać, chyba ucieka jednak.
A jednak.
No. Ale też może być z tego powodu, bo tam byłaś pod górę, a teraz jesteśmy z górki.
No, może być. A, no faktycznie.
Ale dolejemy troszkę, nie?
Dobra. Mhm. Jak my przyszliśmy, to od razu cały zwierzyniec tutaj zawitał. Tak? O, śrubka.
Uuu.
No, bo się nie dostaniemy chyba inaczej. To zaczynamy, kochani, zabawę. Nie? Będziemy.
Szukamy Torksa.
Tak, szukamy śrubki z torksem zapnij.
I to nie jest Pokémon.
Chodź, Tymon. Ej! Cichutko.
Co to za agresja?
Aga. Aga, cześć! Ojejku, jejku.
A to nowy jakiś.
Nie, Aga, spokojnie.
Boni, proszę mnie bronić.
Bo... <laughs>
Boni.
O ludzie, powiem Wam, tyle się męczyliśmy nad tym kierunkowskazem, bo na początku nawet nie wiedzieliśmy, jak to ogarnąć. Myśleliśmy, że po prostu lampę można wyciągnąć tak sobie od góry, a tu się okazało, że cały zderzak trzeba wyciągnąć. Aczkolwiek później się okazało, że jeżeli ktoś ma chudą rękę, to może tam zmieścić, wykręcić ją, no i spróbować wymienić tą żarówkę, ten kierunkowskaz. Aczkolwiek jeżeli chodziło o całą lampę, no to trzeba było pierw zderzak wyjąć, a później tą lampę. Nie zdołałam wsadzić swojej zgrabnej rączki, no nie dało rady, po prostu ja się na tym nie znam i troszeczkę nam nie wyszło.
Z okazji, że nie możemy wymienić światła w samochodzie,
Zrobiliśmy sobie chwilową przerwę. Ja muszę jeszcze na YouTube'a jeszcze raz spojrzeć, zerknąć, jak to dokładnie zrobić. No i po jedzonku idziemy robić dalej. Poprawnie. Pierw otwiera szyby, a później...
To wyglądało jak włamanie, nie?
<laughs> No trochę wyglądało.
<laughs> Dobra, no masz. Siema.
Będę się bawić. Tak, Boni. A ty co? Chcesz jakiegoś przysmaczka, kochana? Masz przysmaczka. Masz. Oczywiście nie zapomnijmy o kawce. Kawka u Kawiurki na kanale zawsze mile widziana. Tak naprawdę to dziennie z 3 mocne kawy do 6. Później chodzę tak naenergetyzowana. Co tu się chowa tutaj? Mały problem. Musimy znaleźć taki klucz, tylko mniejszy tutaj. Bo nie możemy odkręcić, nie? Daniel próbował z całej siły, naprawdę ma dużo siły. Zaufajcie mi. A nie mógł odkręcić, no ja tym bardziej. Więc idziemy poszukać. Oczywiście, co nie uwierzycie, właśnie znalazłam takie same, tylko mniejsze, o wiele mniejsze. I już dałam Danielowi i idzie tam próbować. Faktycznie, słuchajcie, głupi ma szczęście, bo wyobraźcie sobie w takim garażu znaleźć taką małą rzecz jedną. Przecież tu jest tonę kluczy, jakichś innych śrubek i weź tu znajdź w tym <laughs> miejscu. A ja co? Bum, bum, bum. Nawet nie minęła minuta i znalazłam. I co? Mhm, jest cisza. <laughs> Pomóc ci? Uwaga, uwaga, chwila prawdy. Niech się otworzy, please. Jest, idzie chyba.
Gdzie?
To już teraz można tą zwykłą. Masz tą śrubkę?
Czekaj. Ale jesteś inteligentny.
Dziękuję. Boni. Boni znalazłam. Dobra, musimy sekundę poczekać, bo zaczęło padać.
Można muzyczki posłuchać.
Można. Patrzcie, co ja tu mam. Uwaga. Trym.
Co wiesz?
Tam jest tak mało miejsca. Ogólnie żarówki można wymienić. Jakoś bym jeszcze wcisnęła rękę, ale kierunkowskaz nie ma opcji, żeby wcisnąć ręki. Tam nie ma po prostu Miejsca.
No mi się wydaje, że powinno się tam jakoś to wyciągnąć. Ja wiem, że to tam mało miejsca będzie. No nie wydaje mi się, żeby, wiesz, do wymiany żarówki kierunkowskaza cały zderzak ściągać, nie?
No tak na necie mówią, tak jak sprawdzałam, to mówili, że cały zderzak albo ściągnąć, albo właśnie go tak obluzować, ale nie mogę właśnie. Jeszcze nam tam śrubka ta wpadła i nie możemy tego wyjąć. Teraz próbujemy na magnes to wyjąć. Jaki w ogóle bezsens.
Dobra. My się schowamy na chwilę.
Nie, dobra. No, chodź, czekaj. Gdzie masz telefon? Nic nie zrobiliśmy.
Oddaliśmy samochód do mechanika i to szybciutko ogarnął, więc samochód działa, działa, prosperuje. Mamy go już około 1,5 roku i powiem Wam, że były drobne naprawy.
Poduszka silnika, tak wyglądała. Została wymieniona. Dobrze, że on w ogóle jechał, Boże. Samochodzik pięknie naprawiony.
W każdym samochodzie zdarzają się jakieś naprawy, zwłaszcza eksploatacyjne i nie używamy go tylko do jazdy do pracy i do domu, do sklepu i z powrotem, tylko naprawdę zasuwamy nim na przykład z Elbląga do Gołdapi, z Elbląga do Gdańska po kilka razy, do Krynicy, do Kadyn. No Kadyny są akurat w miarę blisko. Więc jeżeli chodzi o te naprawy, co jest najważniejsze, jak macie albo ogarniętego mechanika, po prostu powie, słuchajcie, jest do zrobienia to, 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 prawdopodobnie, bo nie zawsze wiadomo na 100%, ale jak ktoś jest naprawdę taki rzetelny i ogarnięty, no to Wam naprawi za niedrogo, chyba że naprawdę traficie na zły samochód. Nasze Audi było do ogarnięcia. A jeżeli nie macie takiego mechanika, któremu możecie ufać, no to nie wiem, może jakiś kolega, który się zna i czasami może gdzieś tam coś podreperować, podjechać gdzieś na rampę, przynajmniej w Elblągu jest taka rampa, przynajmniej była niedawno, jakiś czas temu, gdzie można wejść sobie pod samochód i tam coś poogarniać, zrobić. No chyba że wy jesteście mechanikami, no to superowo ekstra, z palcem w nosie to zrobicie. A tak naprawdę, jeżeli nie macie takiego mechanika, no to szczerze, to nawet najmniejsza usterka, która może być pikusiem, może Wam sprawić taki problem, będziecie się zastanawiać, główkować, co tu w ogóle nie działa, elektryka cała padła, to padło, tamto padło, nie wiem, co się dzieje. A tak naprawdę to może być taki pysi, pysi problemik, który w ogóle nie jest problemem. I teraz najważniejsze, czy warto kupić stary samochód? Nasz samochód jest z 2006 roku, jeśli się nie mylę. No to już jest stary. Tutaj mówimy albo świeżynki z 2025 roku, trochę starszy 2000, nie wiem, 20, a 2006 no to już jest staruszek taki. Czy warto? Pamiętajcie, że to jest tylko moje zdanie. Wydaje mi się, że tak, warto jak najbardziej, no chyba że macie miliony, miliony, kokosy, maliny, piny, piny, chyba będzie nowa muza. Chyba że naprawdę macie full pieniędzy, żeby wydać. My po prostu chcieliśmy jakiegoś tam staruszka za około 5 koła. Jesteśmy zadowoleni, fajnie nam działa, jeździ i to nawet w takie trasy, w które bym się nie spodziewała. Ma turbo <laughs> przyspieszenie jak w Need for Speedzie. Coś takiego, no, taki fajny <laughs> efekt. Muza to w ogóle tam dudni, ten bas jest taki, że włosy i tak.
Więc spoko. No i ważne, że mało pali, mało się psuje, naprawdę służy. Przed kupnem samochodu najważniejsze jest to, żeby obczaić w ogóle jaki chcecie, jaką markę chcecie, albo kilka sobie wybierzcie i po prostu szperajcie po internecie, które są w jakich cenach, tańsze, albo może ciut droższe, ale jednak będzie lepsza ta marka dla Was, czy ten samochód, czy będą części zamienne, bo to jest też ważne, żebyście też nie wydawali majątku. No i sprawdźcie na pewno, co w takich samochodach się psuje. Bo jak na przykład macie jakiś samochód, który łapie rdza, którym psuje się to, tamto, no to troszeczkę bez sensu taki brać. Więc musicie też wiedzieć, do czego ten samochód Wam będzie służył. Czy do czynności codziennych, czy w długie trasy, czy chcecie coś przewozić, czy chcecie wozić pieska, tak jak ja, więc nasz samochód musiał być tani, no bo ja później nie chcę mieć nowego samochodu w sierści, podrapanego, jakiegoś w błocie, a tak, bo oni sobie wchodzi, wychodzi, wiadomo, jakiś tam kocyk rozściela, ale kłaki są wszędzie i mi to nie przeszkadza, bo ja wiem, że to samochód był tani i taki po prostu dla nas o dojeżdżenia. I też jak pójdziecie sprawdzić ten samochód, jeżeli macie tego kolegę mechanika, to możecie jechać z nim, żeby popatrzał, poszperał, czy faktycznie jakieś takie są naprawdę widoczne usterki, nie do zaakceptowania, no to już wtedy byście wiedzieli, że no nie, no tego samochodu nie biorę. A jednak jak wy się na tym nie znacie i nie weźmiecie takiego kolegi mechanika, czy kogokolwiek, kto się nawet zna, to nawet nie musi być mechanik, ale ktoś, kto się zna, możecie kupić takiego grata, który ledwo co jedzie, nie? A wy tego nawet nie będziecie wiedzieli, bo się na tym nie znacie. Więc to też jest ważne. I jeśli już wiecie, po jaki samochód jedziecie, no to sobie popatrzcie właśnie, jakie ma usterki, co i jak, jakie możecie pozadawać pytania. Tego jest pełno w internecie, na YouTubie i wszędzie, więc pozadawajcie pytania sprzedającemu. On też zobaczy, że się znacie i może się wysprzęgli, że a, to nie działa tam, to wie pani, tu trzeba naprawić. I już będziecie mieli mniej więcej pi razy drzwi jakiś tam pogląd. No dobra, kochani, mam nadzieję, że taki filmowlog, informacyjny film, taki z życia, z naszego życia. No i co? No i co? No i co? <laughs> Dobra, kochani, to w sumie tyle. Jeżeli macie ochotę, możecie wejść na muzykę, bo już niedługo będzie nowa muzyka, albo już jest, nie wiem, czy w sumie wstawiłam. Jeżeli nie widzieliście, to zobaczcie nową nutkę miłosną, z teledyskiem oczywiście, bo ja bardzo lubię takie rzeczy robić. I mam też różne inne strasznie ciekawe vlogi, recenzje hoteli i różne inne fajne rzeczy, więc zapraszam serdecznie. Trzymajcie się, na razie, pa!